Dzień dobry, nazywam się Mieczysław Trzciński i reprezentuję firmę 3DConnexion. Bardzo miło jest gościć Państwa w tej nietypowej formie online. Od wielu lat firma 3DConnexion uczestniczy w konferencjach organizowanych przez firmę DPS. Tym razem, z uwagi na okoliczności, musimy spotkać się w formie wirtualnej. Mamy pewne ograniczenia wynikające z formy eventu, aczkolwiek postaramy się wykorzystać dostępną technologię tak, aby ta moja prezentacja była jak najbardziej efektywna. O czym będę dzisiaj opowiadał? W ubiegłym miesiącu wypuściliśmy nową linię myszek. Nową linię myszek CADMouse. Wielu z Was zetknęło się z myszką CADMouse lub też CADMouse Wireless, czy to na konferencjach, czy w salach szkoleniowych firmy DPS. Dziś chciałem Państwu zaprezentować nową, odświeżoną linię myszy CADMouse, opowiedzieć o ich funkcjach, pokazać je realnie tutaj, jak wyglądają, rozpakować niektóre z pudełek, opowiedzieć o ich różnicach między nimi oraz funkcjonalności. Zacznę od najnowszej myszy CADMouse Compact. Jest to produkt, który otwiera linię CADMouse. Jest to mysz przewodowa. Tak jak mówię, unboxing jest prawdziwy. Zaczynamy rozpakowywać te produkty na Państwa oczach. Będziecie też mieli okazję zobaczyć je z bliska. Niestety nie dotknąć tym razem, ale mam nadzieję, że za niedługo spotkacie się z firmą DPS na jej szkoleniach lub też w innych miejscach, gdzie nasze produkty są dostępne. CADMouse Compact otwiera linię produktów CADMouse. Czym się ta myszka charakteryzuje? Jest mniejsza od znanego Wam wcześniej CADMouse'a. Posiada kabel, jest to plecionka, bardzo trudna do rozerwania. Samo opakowanie też jest dosyć trudne do rozerwania, jak widać, ale jest, uporałem się z tym. Dwumetrowy kabel, mysz kompaktowa, stosunkowo niewielka, aczkolwiek posiadająca wszystkie funkcje CADMouse'a, którego sprzedajemy już ponad 5 lat. Pierwsza sprawa, laser 7200 dpi. I w tym miejscu mogę powiedzieć, że wszystkie myszy 3DConnexion mają ten sam laser 7200 dpi. Druga sprawa od dołu to są te teflonowe stopy. Sposób, w jaki myszka CADMouse posuwa się po podkładkach, każda z nich jest dość nietypowy.
W materiałach marketingowych, które otrzymaliśmy z firmy, one były po angielsku, nazwane było to Silky, Silky Move. Jednak myślę, że po polsku będzie to jedwabiście to zbyt mało. Ona się posuwa po podkładce za jedwabiście, jak to on określił jeden z naszych tutaj klientów. Po prostu gdyby nie to, że mamy tu kabel, to ta myszka mogłaby spaść, upaść z biurka. Czyli mamy teflonowa stopa, laser od dołu. Od góry pierwsza rzecz charakteryzująca również wszystkie myszki CAD Mouse to są trzy pełnowymiarowe przyciski. I tutaj szczególnie zwracam uwagę na trzeci, dedykowany środkowy przycisk. Coś, co wyróżnia tą mysz i mogę powiedzieć, nie ma na rynku drugiej takiej myszy w takiej jakości, w takiej specyfikacji posiadającej dedykowany środkowy klawisz myszy. Używany przez Państwa wielokrotnie w ciągu dnia. Zarówno przez te osoby, które używają kontrolera 3D od firmy 3DConnexion lub też takie osoby, które kontrolera nie używają, a te szczególnie docenią walory wynikające z pracy z trzecim środkowym klawiszem myszy. Cóż jeszcze mamy u góry? Mamy scroll, mamy tutaj naszego dedykowanego scrolla. Ta funkcja scrolla to płynne przewijanie dokumentów w często długich arkuszy Excela czy też plików PDF w sposób płynny i bardzo szybki oraz przybliżanie i oddalanie modeli 3D w sposobie znanym Państwa z pracą z inną myszą, czyli tych określonych przeskoków modelu 3D w przybliżaniu, oddalaniu modelu. Cóż jeszcze mamy u góry? Mamy klawisz wywołujący menu radialne i kiedy jesteśmy przy menu radialnym, chciałem powiedzieć o naszym sterowniku. Wielokrotnie w przeszłości spotkaliśmy się z pytaniem, cóż tą mysz wyróżnia tak naprawdę od innych myszy dostępnych na rynku, czy też czym też ta mysz różni się od myszy dla graczy, czy też zwykłej myszy. Tak? To zacznę od tego, że poza sprzętowymi aspektami i specyfikacją mamy coś, czego nie ma żadna mysz dostępna na rynku, a to jest właśnie nasz sterownik. Nasz sterownik, który rozpoznaje aplikację, w której Państwo pracują. W tym przypadku mówimy o programie SolidWorks i pokrewnych z tej rodziny Dassault. A w samej aplikacji rozpoznaje środowisko pracy, czyli jeżeli jesteśmy w szkicu, jeżeli jesteśmy w części czy w złożeniu, tą mysz i dostępne do niej funkcje przypisujemy pod klawisze w sposób błyskawiczny, a sterownik rozpozna czy to aplikację, czy środowisko pracy, w którym akurat jesteśmy.
Kolejna rzecz, którą tą mysz charakteryzuje, to są klawisze tutaj szybkich przybliżeń i szybkich oddaleń. Też pokażemy to Państwu na krótkim filmie w przebitkach, jak to działa. Idąc dalej w linii produktów. CAD Mouse Compact otwiera linię produktów. Następnie mamy zastępujący CAD Mouse Compact Wireless. Jest to produkt, który zastąpiliśmy myszkę CAD Mouse Wireless. CAD Mouse Compact Wireless to urządzenie mobilne. Tu w zestawie znajdziemy odbiornik uniwersalny oraz kabel, którego już nie będę rozpakowywał, bo widzieliście Państwo, że to dosyć karkołomne. CAD Mouse Compact Wireless, czyli urządzenie mniejsze, ale dostępne w formie bezprzewodowej. Tak? Również pełnowymiarowy, dedykowany środkowy przycisk. Mysz dedykowana dla osób, które są w podróży, dla kobiet, które mają mniejsze ręce. W zestawie znajdujemy skrojone na miarę etui. To jest rozwiązanie drugie. Zacznę jeszcze o cenach, chciałbym powiedzieć, to już takich tylko informacyjnie. CAD Mouse Compact kosztuje 89 euro netto. CAD Mouse Compact Wireless to 99 euro. A teraz CAD Mouse Pro. CAD Mouse Pro zastępuje znanego Państwu CAD Mouse'a. W CAD Mouse Pro, jako że zastępuje CAD Mouse'a, to również jest to urządzenie na kablu, również kabel plecionka, bardzo twardy, wręcz nie do rozerwania, dwumetrowy kabel. Cóż tu mamy? Również 7200 dpi, teflonowa podstawa, trzeci dedykowany przycisk, pełnowymiarowa mysz. Tutaj od początku do końca to jest nieba 13 cm. Wydaje się dużo, jednak dla... Często spotkałem się właśnie mężczyźni. Na konferencjach mielibyście Państwo możliwość dotknięcia tej myszy, możliwość położenia całej dłoni na myszce, wyprostowane palce. To jest niezwykły komfort pracy z tym urządzeniem. Cóż tu poprawiliśmy? Poprawiliśmy w porównaniu do poprzedniego CAD Mouse'a sposób, w jaki jest pokrycie myszy, zarówno na części tutaj metalowej, jak i plastikowej. Mysz nie wyciera. Poprawiliśmy tutaj głównie przyciski. W pierwszym modelu myszy zdarzały się sytuacje gwarancyjne, gdzie wymienialiśmy myszy, ponieważ no, przycisk nam nie działał. Dzisiaj wszystkie nasze przyciski są certyfikowane. Mamy przyciski, które wytrzymują do 50 milionów kliknięć. Do 50 milionów kliknięć, tak? To będzie nasz CAD Mouse Pro.
W kolejnej linii mamy kolejny produkt w linii. Trochę nam się tu bałagan zrobił, ale myślę, że zaraz pojawią nam się Państwu grafiki, które przybliżą tą linię produktów nową i uporządkują. CAD Mouse Pro Wireless. CAD Mouse Pro Wireless, on już jest tutaj, w wersji dla osób praworęcznych. I znowu, powtarzając się, mamy 7200 dpi, z tym, że tutaj nasze produkty bezprzewodowe, CAD Mouse Pro Wireless oraz CAD Mouse Compact Wireless, mają trzy możliwości połączenia się z Państwa komputerem. Pierwsza to kabel i dzięki również kablowi ładujemy mysz, baterię wbudowaną do tej myszy. Druga to uniwersalny odbiornik USB, który już Państwu pokazywałem, jest częścią każdego naszego produktu. Ten sterownik łączy nie tylko myszy CAD Mouse, ale jesteście w stanie Państwo połączyć się z każdym produktem firmy 3DConnexion bezprzewodowym. Ale również połączenie Bluetooth. Czyli mamy trzy możliwości połączenia. Kabel, dongle USB i Bluetooth. Przełączamy się dzięki przyciskowi, wybieramy sposób połączenia. Również teflonowa podstawa i również, tak jak pokazywałem wcześniej, gdyby nie to, że <laughs> mamy tutaj ograniczoną, to te myszki by nam spadły ze stołu. Ale to jest na bazie wieloletnich doświadczeń. Wiemy, że inżynier klika w mysz, czy też mysz pokonuje po pierwsze kilometry, tygodniowa można to zmierzyć. To są miliony kliknięć w ciągu lat pracy. Ta bezproblemowa poduszka, ta bezproblemowa nawigacja wynika z tego, że tutaj tworzy się niemal poduszka powietrzna między teflonową podstawą a teflonowymi podkładkami. I tu w tym miejscu chciałem też wspomnieć na temat podkładek. Jak ważna jest dobra podkładka, wie każdy z Państwa, który czyścił swoją podkładkę, czy też zawija mu się, czy też nie czyta ruchów myszy w ten sposób, jaki chcemy, jaki wymagamy od dobrej podkładki. A firma 3DConnexion, kiedy wypuściła na rynek myszkę CAD Mouse, musiałaby rekomendować używanie prawidłowych, dobrej jakości podkładek. Aby tego nie robić, aby nie zdawać się na to, że Państwo nie dobiorą sobie odpowiedniego akcesorium, wypuściliśmy na rynek podkładkę CAD Mouse Pad oraz CAD Mouse Pad Compact. To jest mniejsza wersja tej podkładki dla osób podróżujących lub też które mają mniej miejsca na biurku. Ostatnim produktem, którym chciałem Państwu pokazać, który dopełnia linię produktów CAD Mouse, Jest to CAD Mouse Pro Wireless w wersji dla leworęcznych. Wydaje mi się, że to jest ukłon, spory ukłon w stronę osób leworęcznych. Często firmy zbierają się, użytkownicy zbierają się po to, żeby wybrać dla siebie mysz do działu konstrukcji. I wtedy okazuje się, że kiedy określimy takie parametry jak jakość, czułość, wielkość, sposób konfiguracji, łatwość konfiguracji, nagle okazuje się, że z tych 20 metrów myszek w MediaMarkcie lądujemy w dziale myszy dla graczy, gdzie niestety wybór jest ograniczony. Ograniczony co do ilości, ale też również co do tego, czy to jest mysz dla osób leworęcznych i dla praworęcznych. U nas w naszym przypadku nie ma kompromisów. Topowy model myszy CAD Mouse, CAD Mouse Pro Wireless w wersji dla leworęcznych proponujemy w pełnym wymiarze i w pełnej dostępności. Również ze wszystkimi cechami, o których wcześniej mówiłem. Tutaj nie ma żadnych kompromisów, tak jak powiedziałem. To jest produkt, który uzupełnia ofertę. I podsumowując i ustawiając te produkty w cenie od najbardziej dostępnych do tych najbardziej profesjonalnych, najdroższych, to mamy myszę CAD Mouse Compact. Zaraz, tak to jest. Teraz mamy CAD Mouse Compact Wireless, CAD Mouse Pro, CAD Mouse Pro Wireless oraz CAD Mouse Pro Wireless Left. Zachęcam Państwa do zapoznania się z ofertą. Zachęcam również do udziału w loterii, którą organizujemy razem z firmą 3D DPS Software. Pojawi się Państwu tutaj link. Proszę o kliknięcie, o wypełnienie tej ankiety. Spośród osób, które wypełnią ankietę, rozlosujemy zestaw Space Mouse Wireless Kit, w którego skład wchodzi właśnie mysz, kontroler, podkładka, odbiornik USB, czyli wszystko to, co jest nam potrzebne do tego, żeby pracować z programami 3D. Zachęcam Państwa do wypełnienia tej ankiety, w trakcie której możecie również zgłosić chęć przetestowania naszych produktów lub osoby, które są zainteresowane pozyskaniem oferty cenowej, również mogą taki akces do tego zgłosić. To tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu za uwagę i dziękuję jeszcze raz firmie DPS Software za zaproszenie do udziału w konferencji. I myślę, że do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję już w realnym świecie, na realnej konferencji. Dziękuję bardzo.